Nie wiem, no po prostu źle po prostu dzisiaj pchałem i no i to jest tylko i wyłącznie jakby moja wina, bo nie mam <laughs> żadnej wymówki, jestem naprawdę dobrze przygotowany i pierwszy raz od dawna jestem bardzo dobrze przygotowany na tą główną imprezę, a nie potrafię tego pokazać, więc przykro mi, jest mi naprawdę przykro i tyle. Czułem się naprawdę dobrze, wstałem rano nawet nie jakiś bardzo zmęczony, a więc no nie mam, naprawdę nie mam żadnej wymówki, no nie wyszło mi, jest mi bardzo przykro z tego powodu, jest mi przykro też, że zawiodłem pewnie dużo ludzi, którzy gdzieś tam na mnie liczyli. No niestety. Po prostu duży zawód, no duży zawód. Przede wszystkim ja sam na siebie jestem zły i jestem sam na siebie obrażony, bo nie powinno to tak wyglądać, no nie powinno to tak wyglądać. No, na ten moment nie chce mi się startować dalej, bo po prostu jestem lekko obrażony na samego siebie i na pchanie kulą. A z drugiej strony wiem, że jestem w turbo dobrej formie i no i głupio byłoby nie jechać po prostu do tych Chin, bo wiem, że tam mogę też powalczyć i to, że dzisiaj mi nie wyszło, to nie znaczy, że w Chinach też mi ma nie wyjść. Są jeszcze 2 tygodnie do startu. Jest to jakiś czas na to, żeby się gdzieś tam pozbierać po tym, co się dzisiaj stało i... Znaczy nie, no pojadę, jakby... Tak sobie tylko gadam teraz, <laughs> że jestem obrażony, ale zapewne pojadę i powalczę.